Chodź maleńki. Jeszcze dziś się stąd wyniesiecie. Wyrzucisz nas na ulicę? A co sobie wyobrażacie? Że zostaniecie tu na zawsze? To moje mieszkanie. Ale oddał je pan Marichui i zdrowo namącił jej w głowie. Oddałem je sławnej aktorce, która miała przynieść mi zyski. Taka Mariciuli mnie nie interesuje. Oj! Co pan wygaduje? Oh, oh, pero cosa dice? Mam mówić jaśniej? Jest ślepa. Nigdy już nie stanie na scenie. Zamknij się! Co tu robisz, Eduardo? Byłem u ciebie. Balbina powiedziała mi o panu Belarde. Zostawiłem go z żoną. Bardzo z nim źle. Owszem, masz nie tęgą minę. Bo na dodatek Maricjuj zniknęła. Jak to? Opuściła szpital i nie wiadomo gdzie jest. Nie pojechała do domu rodziców? Nie. Gdzie ona może być? Niewidoma i z dzieckiem. Nie mogła odejść z daleko. Ile patroli jej szuka? Wyślijcie jeszcze pięć jednostek. Wszyscy mają jej zdjęcie? Szukajcie w pobliskich domach. Może tam się ukryła. Tam nie odważyłaby się pójść. Zresztą już sprawdziłem. A państwu Velarde nie wolno tego mówić. Sędzia miał zawał. Tu, na komisariacie. Tak. Jest niebezpieczna. Musimy ją schwytać. Rozumiecie? Jeszcze dziś. Mariciu jest sama? Mam nadzieję, że z Całe szczęście. Gdybym był przy niej... A gdzie byłeś? U Patrycja. Skąd mogłem wiedzieć, że one znikną? Nie denerwuj się. ci nie pomoże. Nie wiem, gdzie jest. I to z dzieckiem. Wybacz, ale może jest z Zomarem. Czy kanalio! Dopóki przynosiła ci korzyści, byłeś cały w ukłonach. A teraz wyrzucasz ją na bruk? Jestem reżyserem, nie filantropem. Jesteś łobuzem. Gdybyś miał trochę serca, to byś jej pomógł. Nie prowadzę przytułku. Daj spokój. Niech powie wszystko. Wiesz, co on ma w środku zamiast serca? Kamień. Mam się rozczulać, kiedy tracę przez ciebie pieniądze? Ona przez ciebie straciła wzrok. Zainwestowałem w nią i zbankrutowałem. Nawet jeśli znajdę zastępstwo, sprzedaż biletów spadnie. Połowa miejsc będzie pusta. Tylko pieniądze ci w głowie. Ty, wyzyskiwaczu! To jest co Myśl, co chcesz Potrzebuję aktorki, a Mariciuli już nie nadaje się Szukam takiej, która przynajmniej widzi Zamknij się, lędzniku Wynoście się To mieszkanie jest mi teraz potrzebne Wypchaj się nim Mamy pokoik w naszej dzielnicy. To spadajcie tam i zabierzcie graty. Dobrze, ale dziś nie damy rady wziąć wszystkiego. Więc jutro, ani dnia dłużej. Drań, wynoście się. Co za skurczy byk. Chodźmy stąd, kandę. Nie wiesz, jak bardzo boli mnie całe ciało i serce? Co? Do naszej dzielnicy? Gdziekolwiek. Byle nie zostać tu ani chwili dłużej. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Błodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.